Czy zastanawiałaś się kiedyś, co naprawdę dzieje się w głowie mężczyzny zaraz po seksie? Nie wtedy, gdy wszystko jest pod kontrolą i kiedy on gra chłodnego zdobywcę, ale wtedy, gdy jest bliskość, dotyk, cisza po wszystkim. Co zostaje, kiedy opadają emocje? Czy to naprawdę tylko fizyczność, zaspokojenie, adrenalina, satysfakcja? A może właśnie wtedy, w tych pierwszych minutach ujawnia się cała prawda o mężczyźnie, o tym, kim jesteś dla niego i czego się najbardziej boi. Dzisiaj opowiem Ci o czymś, o czym rzadko się mówi. O tym, co wybucha w męskiej psychice, kiedy znikają maski, a zostaje tylko autentyczność. Bo seks, chociaż często kojarzony jest z czystą fizycznością, to w rzeczywistości lawina emocji, nieświadomych lęków, czasem wewnętrznych konfliktów, a czasem początek czegoś prawdziwego. Są chwile, gdy dla mężczyzny staje się to kryzysem, zderzeniem z własnym cieniem, z niepewnością, z pytaniem, czy naprawdę jestem wystarczający? Co ona teraz o mnie myśli? Czy właśnie przekroczyliśmy granicę, po której nic już nie będzie takie samo? A bywają też momenty, kiedy ta bliskość sprawia, że rodzi się najprawdziwsza więź, taka, której nie buduje się miesiącami rozmów, tylko jednym dotykiem, jednym spojrzeniem po wszystkim. Prawda jest taka. Każda kobieta choć raz w życiu zadała sobie pytanie, co on naprawdę wtedy czuje. Dlaczego jeden mężczyzna po seksie przytula mocniej niż zwykle, a inny nagle staje się nieobecny, zamknięty w sobie, jakby gdzieś uciekł. Dlaczego niektórzy nagle zaczynają mówić o przyszłości, a inni wręcz przeciwnie, zamykają się w sobie i znikają na kilka dni? Czy chodzi tylko o biologię, hormony, chwilowe odprężenie? A może to moment, w którym wszystko się rozstrzyga? Chcę, żebyś wiedziała. Odpowiedzi są znacznie bardziej złożone niż pokazują filmy czy powtarzają internetowe poradniki. Bo męska psychika to labirynt, w którym krzyżują się potrzeba bliskości i wolności, lęk przed oceną i pragnienie bycia wybranym, mechanizmy obronne i szczere, dziecięce tęsknoty. Po seksie, kiedy znikają filtry codzienności, zaczynają działać siły, których sam często nie rozumie. Nagle czuje się bardzo blisko albo bardzo odsłonięty. Może chcieć natychmiast się przytulić, zagadać, zapytać, czy było dobrze, czy byłaś szczęśliwa.
Ale może też poczuć niepokój, odsunąć się, potrzebować chwili tylko dla siebie. Jeśli masz przyjaciółkę, która też szuka odpowiedzi na to pytanie, udostępnij jej ten film. Zostaw łapkę w górę, jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, co on wtedy czuje. Bo ten temat dotyczy każdej z nas. I każda z nas zasługuje na prawdę. Nie tylko o mężczyźnie, ale przede wszystkim o sobie. I o tym, jak budować więź, która zostaje na zawsze. Gotowa? Zaczynamy. Seks to dla mężczyzny coś znacznie głębszego niż fizyczne zbliżenie. Choć przez lata w popkulturze, filmach i codziennych rozmowach powtarza się, że faceci myślą tylko o jednym, prawda jest dużo bardziej złożona i często nieuświadomiona nawet dla nich samych. Bo za chwilą przyjemności kryje się prawdziwa mapa nieświadomych pragnień, lęków i mechanizmów, których sam nie potrafi nazwać. Carl Jung powiedział: najgłębsze pragnienia i lęki wybuchają właśnie po największej bliskości. I to właśnie po seksie psychika mężczyzny, czasem niespodziewanie dla niego samego, otwiera drzwi do najbardziej ukrytych uczuć. Dla wielu mężczyzn seks to nie tylko spełnienie fizycznych potrzeb. To rytuał przejścia, próba, czasem test własnej wartości. Moment, w którym nagle całe napięcie, duma, oczekiwania i niepewności wychodzą na powierzchnię. Z jednej strony to pragnienie potwierdzenia, że był dobry, że zaspokoił kobietę, że jest wystarczająco męski. Z drugiej rodzi się obawa. A co jeśli nie? Co jeśli ona nie była szczęśliwa? Co teraz myśli o mnie? To w tych chwilach czułość miesza się z niepewnością, a radość z lękiem. Męska psychika działa zupełnie inaczej niż kobieca, jeśli chodzi o przeżywanie intymności. Kobieta często po seksie pragnie rozmowy, przytulenia, bliskości. Chce czuć się jeszcze bardziej zintegrowana z partnerem, zbudować więź emocjonalną, upewnić się, że jest ważna. Dla niej seks to często most do serca. Fizyczność prowadzi do emocji, a emocje do poczucia bezpieczeństwa. Dla mężczyzny seks to najczęściej wyzwanie. Test nie tylko dla ciała, ale też dla ego, dla własnego poczucia wartości. Dopiero po wszystkim otwierają się w nim głębsze warstwy. Czułość, wrażliwość, czasem lęk przed utratą kontroli. To dlatego tak często tuż po seksie pojawiają się dwa przeciwstawne zachowania. Natychmiastowa bliskość albo niespodziewane wycofanie. Jeden mężczyzna przytuli cię mocniej niż zwykle, zacznie mówić ciepłe słowa, szukać kontaktu.
To właśnie wtedy mężczyzna zderza się z własnym cieniem. Czy wystarczam? Czy naprawdę jej się podobało? Czy to nie za wcześnie? Co ona sobie teraz myśli?
Zewnętrznie może wydawać się pewny siebie, ale wewnątrz zaczyna analizować każdy gest, każde spojrzenie, każde twoje słowo. Zastanawia się, czy był dobrym kochankiem, czy nie popełnił błędu, czy nie zdradził swoich emocji. Jeśli szuka natychmiast bliskości, przytula, głaszcze, mówi czule, to często znak, że seks był dla niego doświadczeniem integrującym, że poczuł się z tobą naprawdę połączony. To sposób na potwierdzenie, że wszystko jest w porządku, że więź się zacieśnia, że nie musi się już niczego bać. Wtedy jego gesty są miękkie, uważne, nawet trochę dziecięce, jakby chciał powiedzieć: dziękuję, że jesteś, chcę być blisko. W tych chwilach możesz poczuć, że jesteś dla niego kimś naprawdę ważnym, a to, co wydarzyło się między wami, miało dla niego znaczenie większe niż samo fizyczne spełnienie. Ale jeśli nagle się dystansuje, milknie, odwraca wzrok, zaczyna mówić o błahych rzeczach lub wręcz przeciwnie, zupełnie się wycisza, to często efekt działania cienia. To jego sposób radzenia sobie z napięciem, ze strachem przed oceną, z niepokojem o przyszłość. Nie oznacza, że nie było mu dobrze, ani że coś zrobiłaś źle. Czasem seks uderza w najgłębsze warstwy męskiej psychiki. Dotyka lęku przed utratą wolności, przed byciem złapanym, przed nowym etapem w relacji. To również moment, w którym może nie być gotowy na głębszą rozmowę czy czułość, bo sam musi uporządkować własne uczucia. Jak rozpoznać, co dzieje się w jego głowie? Obserwuj nie tylko słowa, ale przede wszystkim gesty, mowę ciała, drobne zmiany w zachowaniu. Czy jest obecny, czy wręcz przeciwnie, szuka wymówek, żeby się oddalić. Czy szuka kontaktu wzrokowego, czy unika go. Czy dotyka cię jakby mimochodem, czy nagle robi się sztywny. Najważniejsze, nie interpretuj od razu wszystkiego przez pryzmat swoich lęków. Czasem potrzeba mu po prostu kilku chwil, by wrócić do siebie, by jego psychika mogła wrócić do równowagi po bardzo intensywnym doświadczeniu. Pamiętaj, mężczyzna po seksie to nie jest chłodny komputer, który natychmiast przechodzi do kolejnych tematów. W jego głowie kłębi się mnóstwo myśli, uczuć, czasem niepewności. Najgłębsze pragnienia i lęki naprawdę wybuchają właśnie po największej bliskości. Jeśli dostrzeżesz, że potrzebuje chwili ciszy, pozwól mu na to. Jeśli szuka twojej obecności, bądź dla niego czuła, ale nie wymuszaj na nim wyznań.
Jest jeden moment po seksie, który mężczyzna przeżywa najintensywniej, choć rzadko się do tego przyznaje. To głęboki, niemal dziecięcy test na własną wartość. Gdzieś pod powierzchnią słów, żartów, nawet pozornej pewności siebie pojawia się to pytanie. Czy byłem dobry? Czy ona była szczęśliwa? Czy spełniłem jej oczekiwania?
To nie jest tylko biologiczny odruch czy męski narcyzm. To często echo wszystkich dawnych doświadczeń, porównań, obaw, zranień. Seks, choć wydaje się najbardziej fizycznym doświadczeniem, uruchamia w mężczyźnie najgłębsze, nieświadome schematy dotyczące samooceny. Każdy gest, każdy uśmiech, każde twoje słowo po wszystkim odbiera jako sygnał, czy jej się podobało, czy mnie akceptuje, czy nie żałuje. Ta niepewność jest tym silniejsza, im bardziej mu na tobie zależy. Może milczeć, żartować, ukrywać swoje emocje pod maską dystansu, ale w głębi głowy toczy się test. Egzamin z męskości, dojrzałości, umiejętności. Dlatego właśnie po seksie czasem pojawia się u niego lęk przed oceną i odrzuceniem. Nawet jeśli wydaje się pewny siebie, doświadczony, zawsze na luzie. Wielu mężczyzn nie potrafi mówić o tym wprost, nie pytają, czy było ci dobrze albo jesteś szczęśliwa. Zamiast tego mogą obserwować twoją reakcję, dopytywać mimochodem o drobiazgi, prowokować rozmowę na błahe tematy, tylko po to, by sprawdzić, czy nie odsunęłaś się emocjonalnie. Inni robią się cichsi, wycofani, nagle mają potrzebę pomyśleć o czymś innym. To nie jest obojętność. To wewnętrzna walka między pragnieniem potwierdzenia a lękiem, że mogą usłyszeć coś, co podważy ich wartość. Jung opisał ten mechanizm jako zderzenie z własnym cieniem, z tym, czego nie chcemy zobaczyć w sobie, ale co staje się widoczne, gdy zostajemy całkowicie odsłonięci. Seks jest dla mężczyzny jak lustro, w którym odbija się wszystko. Nadzieję, wstyd, siła, a czasem poczucie, że wciąż nie jest dość dobry. Niepewność może prowadzić do różnych zachowań. Jeden mężczyzna będzie szukał twojej aprobaty, drugi schowa się w milczeniu, trzeci zacznie się dystansować, by nie dać po sobie poznać, jak bardzo mu zależy. Właśnie dlatego po seksie widzisz u mężczyzn skrajnie różne reakcje. Od natychmiastowego przytulenia, rozmowy i żartów, po wycofanie, nagły chłód czy zamyślenie. Część z nich właśnie wtedy, po największej bliskości, potrzebuje jeszcze większej bliskości. Pragnie zostać przytulonym, wysłuchanym.
Często właśnie wtedy działa mechanizm ochronny, strach przed emocjami, lęk przed zbytnią bliskością, obawa, że za chwilę pojawią się oczekiwania, których nie będzie potrafił spełnić. Dla niego seks jest jak wejście na nieznany teren. Dopiero po wszystkim dociera do niego, jak dużo zaryzykował. To moment, w którym emocje mogą stać się zbyt silne, więc automatycznie odsuwa się, by nie dopuścić do jeszcze większego odsłonięcia.
Jung opisał to jako projekcję animy, czyli nieświadome przypisywanie kobiecie roli wybranej, partnerki idealnej, albo traktowanie jej wyłącznie jako doświadczenia fizycznego, żeby uniknąć głębokiej więzi. Jeśli w jego oczach po seksie pojawia się czułość, delikatność, chęć rozmowy, to znak, że zaczyna budować z tobą coś więcej niż fizyczność. Jeśli natomiast widzisz dystans, chłód, unikanie kontaktu, być może to jego sposób na ochronę przed własnym lękiem. Ważne, by nie interpretować tego zbyt jednoznacznie. Czasem potrzeba mu chwili, by oswoić nowe uczucia, zintegrować to, co się wydarzyło. Jednym z najczęstszych, choć rzadko uświadamianych lęków, które pojawiają się po seksie, jest lęk przed utratą wolności. W jego głowie pojawia się myśl, czy teraz muszę się zobowiązać, co to oznacza dla naszej relacji, czy ona oczekuje, że wszystko się zmieni. Może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, to pojawia się jak cień, jak niepokój, którego nie potrafi nazwać. Często właśnie wtedy zaczyna się unikanie rozmów, wycofanie, czasem nagłe ochłodzenie kontaktu. Nie chodzi o to, że nie chce być blisko, że seks nie miał dla niego znaczenia. To raczej zderzenie dwóch wewnętrznych światów, pragnienia wolności i pragnienia więzi. Mężczyzna często nie radzi sobie z tym napięciem, więc włącza mechanizmy obronne. Staje się bardziej zdystansowany, szuka pretekstu do oddalenia się, czasem nawet prowokuje drobny konflikt, żeby odzyskać kontrolę nad sytuacją. To typowa walka między chcę być blisko, a boję się utracić siebie. Nie interpretuj tego jako znak, że zrobiłaś coś źle. Warto zobaczyć w tym lęk, który jest zupełnie naturalny i nie zawsze świadomie przeżywany. Najważniejsze, by nie naciskać, nie wymagać natychmiastowych deklaracji, nie interpretować każdej jego reakcji przez pryzmat własnych obaw. Często wystarczy dać mu trochę przestrzeni, pokazać, że rozumiesz jego potrzebę wolności i że bliskość nie musi od razu oznaczać zobowiązania na całe życie. Czasem to właśnie po seksie rozstrzyga się przyszłość relacji. Jeśli on poczuje, że może być przy tobie sobą, że nie zostanie oceniony, że jego wolność nie jest zagrożona. Właśnie tu, na granicy największej intymności, zaczynasz widzieć prawdę. Często mówi się, że po seksie wszystko staje się jasne. To nie jest slogan. To psychologiczna rzeczywistość. Po bliskości ciało się rozluźnia, maski opadają, a cała podświadomość zaczyna dochodzić do głosu. Jeśli chcesz wiedzieć, czy to był tylko epizod, czy początek głębszej relacji, patrz nie na słowa, ale na to, co dzieje się pomiędzy wami przez najbliższe godziny i dni. Zwróć uwagę na wybuchy ciepła albo chłodu,
Niektóre kobiety doświadczają po seksie niesamowitej bliskości. Mężczyzna szuka kontaktu, dotyka, przytula, zadaje pytania, troszczy się o drobiazgi. To mogą być bardzo małe gesty. Głaszcze twoją rękę, poprawia poduszkę, pyta, jak się czujesz, a nawet po prostu zostaje obok w milczeniu. To nie jest przypadek. Tak zachowuje się ktoś, komu naprawdę zależy na czymś więcej niż na fizyczności. Do niego seks nie kończy się w momencie, gdy opada napięcie. On chce być bliżej, emocjonalnie, duchowo, mentalnie. Po takiej nocy możesz zobaczyć, że mężczyzna wysyła wiadomość rano, pyta o twój dzień, interesuje się, czy dobrze spałaś, czy wszystko jest w porządku. Może nawet zaproponować wspólne śniadanie, spacer, zwykłe co robisz jutro. To są sygnały, że seks nie był dla niego tylko fizycznym doświadczeniem, ale zaczątkiem czegoś głębszego, próby zbudowania więzi. Jung pisał: po największej bliskości rodzi się najwięcej niepewności, bo serce boi się oddać kontrolę. I właśnie to widzisz w jego gestach. Delikatną próbę przekroczenia własnego lęku, prawdziwą otwartość, chęć bycia częścią twojego świata. Ale są też zupełnie inne scenariusze. Wybuchy chłodu. Mężczyzna nagle staje się zamknięty, milczący, może nawet drażliwy. Bywa, że szybko wychodzi, zaczyna mówić o zupełnie błahych sprawach, odwraca się, zasypia bez słowa, nie chce rozmawiać. Z pozoru wydaje się, że po prostu nie jest zainteresowany. Ale czasem to nie chłód, tylko ucieczka przed własnym lękiem. U niektórych mężczyzn po seksie uruchamia się mechanizm obronny. Nie mogę być zbyt blisko, bo stracę nad sobą kontrolę. Niektórzy dosłownie zamrażają emocje, żeby nie poczuć zbyt wiele, nie dać się porwać temu, co nieznane. Jak to rozpoznać? Przede wszystkim obserwuj, co robi, a nie tylko co mówi. Czy szuka kontaktu, czy wręcz przeciwnie, dystansuje.
To, czy seks był dla niego początkiem więzi, czy tylko epizodem, bardzo często poznasz po jego konsekwencji w kolejnych dniach. Jeśli znika, przestaje się odzywać, traktuje cię jak jedną z wielu, wiesz już, że dla niego to nie był początek nowego rozdziału. Ale jeśli nawet w prostych gestach widać troskę, ciekawość, chęć budowania czegoś więcej, możesz być pewna, że coś się w nim zmieniło. Jung podkreślał, że właśnie po największej bliskości człowiek najbardziej boi się oddać kontrolę. To moment, w którym każdy z nas staje na granicy, otworzyć się jeszcze bardziej, czy schować z powrotem za murem. Dla mężczyzny, który przeszedł przez własne lęki, miłość po seksie to szansa na jeszcze większą bliskość. Dla tego, który jeszcze nie jest gotowy, moment wycofania się, dystansu, czasem nawet wewnętrznego chaosu.
I tutaj pojawia się coś niezwykle ważnego. Reakcja mężczyzny po seksie jest jak psychologiczna mapa jego nieświadomych uczuć i lęków. To, jak się zachowuje, mówi o nim znacznie więcej niż wszystkie jego słowa i wcześniejsze obietnice. Jeśli szukasz odpowiedzi na pytanie, co dla niego znaczysz, nie skupiaj się na deklaracjach, ale na energii, obecności, trosce, sposobie, w jaki wraca do ciebie nawet po chwilach ciszy. To właśnie te momenty są prawdziwym testem, czy byłaś dla niego przygodą, czy początek relacji stał się dla niego czymś naprawdę ważnym. Zastanów się, ile razy w twoim życiu pojawiały się podobne scenariusze? Ile razy byłaś zaskoczona, że po bliskości mężczyzna nagle się oddalał, albo wręcz przeciwnie, stawał się jeszcze bardziej obecny. To nie jest twoja wina, to nie efekt błędu czy braku. To naturalna psychologiczna dynamika, która powtarza się niezależnie od wieku, doświadczenia, typu związku. Kluczowa jest umiejętność czytania tych sygnałów i nie brania ich zawsze do siebie. W psychologii relacji mówi się, że dopiero po seksie zaczyna się prawdziwy test, zarówno dla niego, jak i dla ciebie. Bo to, co było iluzją, odpada. Zostaje tylko prawda. Czy jesteście gotowi na więcej niż chwilę przyjemności? Czy jest w nim gotowość do bycia obok, gdy znika już fascynacja, a zaczyna się zwykła codzienność? Czy potrafi być czuły, obecny, konsekwentny? Czy umie wrócić nawet po chwilach wycofania? Nie oceniaj jego reakcji zbyt pochopnie. Zrozum, że mężczyźni nie zawsze potrafią mówić o swoich uczuciach wprost. Często są zakładnikami własnych mechanizmów obronnych, wyuczonych w dzieciństwie, doświadczeń z poprzednich relacji, lęku przed odrzuceniem czy zranieniem. To, co wydaje się chłodem, bywa krzykiem
Nie ma jednego wzorca, ale zawsze możesz być pewna jednego. Autentyczna bliskość zawsze zostawia ślady i zawsze budzi lęk przed utratą kontroli. Psychologiczne podsumowanie jest takie. Nie ma większego sprawdzianu dla uczuć mężczyzny niż to, jak zachowuje się po seksie. Nie licz na to, że powie ci całą prawdę wprost. Patrz na to, jak się stara, czy potrafi wrócić, czy podejmuje wysiłek, by być z tobą naprawdę. Seks jest zwierciadłem jego duszy. To, jak reaguje na twoją bliskość, jest najlepszym testem, co dla niego znaczysz. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę dla niego znaczysz, patrz nie na słowa, a na jego energię, obecność i to, jak reaguje na twoją bliskość. W tych prostych, niewypowiedzianych gestach kryje się cała prawda o jego sercu. To właśnie one decydują, czy po największej bliskości powstaje związek, który przetrwa każdą burzę, czy tylko historia, o której zapomni po kilku dniach. Którą z tych reakcji zauważyłaś u mężczyzny?
Podziel się swoją historią w komentarzu. Twoje doświadczenie może pomóc innym kobietom zobaczyć więcej. Jung powiedział: najważniejsze wydarzenia w naszym życiu rozgrywają się w cieniu. To właśnie w tych chwilach ciszy po wszystkim rodzi się największa prawda o waszej relacji. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej o psychologii relacji, męskich uczuciach i budowaniu prawdziwej bliskości. Udostępnij ten film swojej przyjaciółce. Niech każda z nas zrozumie, co dzieje się w głowie mężczyzny po seksie i jak rozpoznać prawdziwą więź tam, gdzie inni widzą tylko chwilę.